Dobrze, teraz zobaczymy drugą grupę, czyli waga, bliźniaki, byki, panny, wodniki i ko... i raki. Dobrze, wodniki i raki. Chciałam powiedzieć koziorożce, gdzie były wcześniej. E, zobaczymy, co u Was się pokaże, jaka będzie sytuacja, co będzie głównym tematem tego czytania. A więc Wasza intuicja i wzrost jakiejś duchowości. Tu ktoś przechodzi transformację. Tu też się mówi, że bardziej wchodzić w tą energię kobiecą, em, emocjonalność i jeżeli chodzi o relacje, związki, co u niektórych, to coś będziecie zasiewać. Dalej, co się nam pokazuje? Mężczyzna, stabilny mężczyzna. No może być byk, panna koziorożec, panowie sobie też wymieniać. Rodzina, zaczęcie czegoś od nowa. Tutaj ktoś mógł być z kimś, ewentualnie jakieś trójkąty, ewentualnie możliwe, że czuliście jakieś połączenie, bo też tak może być, że czuliście połączenie. I tu się pokazuje sytuacja, która mówi nam, kochani, o tym, że ten ktoś będzie dostawał siłę odwagi. Wy sądziliście, że tutaj się po prostu zamkły jakieś drzwi. Mm-mm. Tutaj się pokazuje, że będzie jak najbardziej ruch. Wy troszeczkę macie za dużo czarnowidzenia w głowie, w oczach. Po części sądziliście, że ktoś ruszył gdzie indziej, ale tu się pokazuje jak najbardziej, że ta osoba e, będzie szła w waszym kierunku, tylko że wy musicie popracować nad tym swoim lekkim rozchwianiem emocjonalnym, bo wy tu macie rozchwianie emocjonalne, nie tyle ten chłop, tak? Jeżeli chodzi o panie. A jeżeli chodzi o panów, odwrotnie. Tutaj jedna osoba ma rozchwianie emocjonalne. Um, dalej się pokazuje. Wy fakt też możecie, powiedziałam, ubolewać, czekać. Tutaj jest ta osoba, jest ta osoba, tylko wy też mówię, popracować nad sobą, bo tak, jest ta osoba, ta osoba tu się pokazuje, że będzie ruszała, będą propozycje wychodzenia, będzie komunikacja, będzie jakieś szybkie działanie w waszym kierunku i jest komunikacja, jest ruch, ale wy sami tak jakbyście, nie wiem, oszukiwali siebie, żyli w tej iluzji, nie wiedzieli, co zrobić, niezdecydowanie, czyli na przykład u, niektóry, u niektórej części osób jest coś takiego, e, jak ja bym chciała, żeby on wrócił. A po chwili pier, żeby przychodził mi. Tyle czekać na niego i się jeszcze nie pojawia. Czyli tu już też jest ten balans taki zachwiany. Albo chcecie, albo nie chcecie. Musicie w końcu zdecydować, tak? Postawić na jedność, tak? Albo nie na przykład, nie wiem, tutaj chcecie, żeby ktoś przyszedł w głębi serca, a na przykład do koleżanki mówicie, czy do kolegi, a ja mam ją kurwa tam w dupie. Przepraszam, no ale tak nieraz bywa, bo tak komentarze wasze czytam. E, nieraz tak właśnie jest. Także musicie zdecydować, co chcecie naprawdę. Postawić na jedno. Albo chcę, albo nie. Bo może być sytuacja, że tutaj się pokazują te energie, że są na przykład ruchu i ty akurat powiesz na przykład tak komuś, no i co wyjdzie?
Że ta osoba zamiast przyjść, to wy ją przegnacie, bo po prostu no siła słowa sprawcza i myśli jest bardzo wielka. Sami odegnacie. Więc zastanowić się, zdecydować. Nie żyć w tym rozchwianiu, bo możecie po prostu pozakańczać coś. Dalej jedziemy. Pokazuje się tak, tajemnica. Pokazuje też się ta iluzja wasza. Życie w tej iluzji. Obrona przed czymś. Pokazuje też się tutaj jakaś manifestacja, czyli tu w jednej, z jednej strony chcecie, z drugiej strony nie chcecie, tak jak powiedziałam, niezdecydowanie, ale też i chęć doprowadzenia do równowagi, przeszłość, połączenie wasze. Pokazuje się dalej co? Pokazuje się, że tu zaczną się odwracać role, ten ktoś będzie was gonił. Wy będziecie się odsuwać, wy macie nie gonić, ten ktoś niech was goni. Wyjście z płaczy, transformacja się pokazuje. Uważać tylko na manipulacje, bo tutaj się pokazują duże manipulacje nie przez tego człowieka, tylko może być przez to, że wy sami siebie okłamujecie i w to wprowadza po prostu błąd w was. Tu też nawet. Dalej się pokazuje, no powiedziałam, patrzcie. Burza w głowie, rozchwianie emocjonalne. Propozycja jest ta oferta, jest propozycja wyjścia, spotkania, komunikacji. Yy, tu tylko mówię decyzję, bo tutaj się pokazuje, że wy możecie mieć też więcej co niektórzy opcji, jak najbardziej. Ale to jest przez to, że macie taki kogel-mogel, że wy przechodzicie tą teraz transformację, dlatego u was tak się dzieje. Taki rozpierdul wszędzie, u, u, u każdego tutaj z was to jest wymienione. Dalej coś się pokazuje, albo u waszych osób po prostu, tak? Na które czekacie, żeby wyszły z tą propozycją. Tu się pokazuje ta właśnie transformacja wasza, wyjście z tej iluzji się pokazuje, wyjście ze zranień, pokazuje się już ta stabilizacja, zakańczanie jakichś walk się pokazuje. Pokazuje się bezpieczeństwo, stabilizacja, pokazuje się również co? Zaczęcie czegoś normalnego przez odpuszczenie u co niektórych. Pokazuje się karta świata, czyli porzucanie czegoś też się pokazuje nam. Energie w waszym kierunku sprzyjają, żebyście byli z tym człowiekiem. I tu się pokazuje ten człowiek. Ukończenie jakiegoś cyklu karmicznego i dopiero wtedy jest otwarcie się po tej transformacji, po ukończeniu też tego cyklu, pokazuje się, że tak gdzieś nawet, no najpóźniej powiem tak, gdzieś do dwóch miesięcy, trzech, pokazuje się, że przychodzi ktoś do was, ale taki stały wasz odpowiednik, partner, partner, który jest waszą osobą docelową, gdzie możecie y, zacząć z kimś, z kimś, kogo znałyście, kto jest wam przesądzony, czy dla panów nową relację, albo od nowa tą relację, ale całkowicie na innych e, warunkach, tak? Niby stara, a jednak na nowych warunkach. Ja wam życzę tego wszystkiego, żeby się spełniło wam jak, naj, jak najbardziej. Mm, I życzę wam spełnienia i buziaki. Trzymajcie się do jutra.